Dobra, spokojnie. Dlatego tam budowlanka tyle kosztuje, bo tam nikomu się nie spieszy. Tam jest wszystko normalnie.
Mhm.
Znaczy normalnie, przepraszam. Znaczy nie, no normalnie w sumie jest, no nikomu się nie spieszy. Tam na przykład idąc y, chodnikom, jak tutaj jestem u córki, idę y, i wzdłuż Wisły i powiem, y, cześć, jak się czujesz, to ktoś pomyśli, że jestem pierdolnięty, nie?
No.
A tam jest na bieżąco.
No.
Hej, cześć, jak się czujesz?
Ale co, że, że w Niemczech...
Tak, obca osoba ci powie, hej, cześć, jak się czujesz, czy wszystko dobrze? A tutaj tak, normalnie, tam, tam, tam.
Ale co, tak bez powodu? Że idę sobie, idę w Niemczech ulicą i tam podchodzą się mnie pytają, tak?
Tak, tak, i mówisz, hej, halo, jak się czujesz, jak się czujesz? W kasie, jak się czujesz, zanim ten rachunek zapłacisz, a tutaj ja widzę, o, Jezus, Jezus, żeby zapłacić, żeby szybko, nie? Żeby tą taksówkę szybko mieć, to tak samo, no. Nie ma tego pościgu, no.
No to ciekawe, ciekawe, nie?